W dzisiejszym odcinku będzie powrót do przeszłości. Zagramy w grę, w którą jako pierwszą na Robloxie zagrałem. Serio, była to moja pierwsza gra, powstała ona w 2009 roku i masz miliard wejść. Jak w tytule widzicie, chodzi tutaj oczywiście o Lumber Tycoona 2 i taką się prezentuje. Oczywiście zaczniemy rozgrywkę od samego początku. Jestem ciekawy, czy w ogóle pamiętacie tę grę i czy w ogóle ona się przyjmie po tylu latach. Zobaczcie na niej statystyki. 5100 osób aktywnych, ponad 4 miliony faworytów, miliard wizyt i powstała w 2009 roku, czyli ma 14 lat. Gra pełna sekretów, pełna różnego rodzaju smaczków, po prostu mega, mega godziny. Na tą gierkę poświęciłem tyle samo czasu, co na Pet Simulator X podejrzewam, czyli naprawdę bardzo dużo. Kiedyś tylko i wyłącznie w nią grałem, a jak już jestem na innym koncie, wejdźmy sobie w menu i load. Tutaj mam dwa sloty już odblokowane. Ale zobaczcie, że ostatni raz grałem w tą grę 4 lata temu, dlatego tych slotów sobie tutaj oczywiście nic z nimi nie robimy, przechodzimy na slota numer 3 i save this slot. No i dobra, zapisane, mamy 20 dolarów. Co robiliśmy tutaj mając 20 dolarów? No oczywiście szliśmy do naszego Wooda. Wood sklepik, proszę bardzo, nasz sklepikarz. I jakoś to chyba była siekiera za 12, dokładnie, jejku, jak ja to pamiętam, jejku, jak ja się będę dobrze bawił w tej gierce. Fajnie, bo jakby ta seria się przyjęła, to dlatego zostawcie kciuka do góry. Ale to jest old school, nie? Ta gierka to jest naprawdę mega. Chat with Tom, dobra, ty chcesz kupić? To jasne, że chcę to kupić. Proszę bardzo, wydaliśmy swoje ciężko dostane 20 dolarów, proszę bardzo. Teraz zabieramy naszą siekierę, możemy ją sobie odblokować, klik, tak, proszę bardzo, open box i podnosimy siekierę. Mamy naszą pierwszą siekierę, ale nie mamy ani naszego place'u, ani naszego samochodu, więc co? Musimy ciąć drewno, jak typowy drwal. Dobra, tniemy w jednym miejscu drewno. Ej, chyba takich animacji nie było. Wydaje mi się, że kiedyś te animacje były dużo gorsze. Jejku, jak to drzewo wolno schodzi, widzicie, to nie, trzeba będzie kupić lepszą siekierę. Ej, ty, dlaczego ono mi się w dwóch miejscach rąbie? Ale dobra, teraz jak przyspieszył, jak leci ten czarny pasek, widzicie go? I drzewo poszło, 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 halo, dobra, jest. Pytanie, czy jestem na tyle silny? Jestem na tyle silny, dobra. No i następne pytanie, czy do wood drop offa, oczywiście tutaj nam to wejdzie, czy nie? No rozumiem, że trzeba to jeszcze posiąść, tylko tutaj było takie fajne miejsce na tych drzewach, ale nie na wszystkich, że ta... Oj, dobra, uda się z tym drzewem tak zrobić. Tutaj sztuczka pro playera, osoby, która grała w 2018 i w 2019 roku w tą grę, czyli po prostu zobaczcie, jak tutaj utnę, to się gałęzie wszystkie powinny naraz uciąć, czy tak się stanie? Widzicie? Ale jestem, jejku, tak się będę dobrze bawił w tej grze. Ile dostanę za takiego jednego drewienka? Mało, bo to jest pierwsze drzewo w grze. Ogólnie tych drzew jest tutaj bardzo dużo, a i tak sporo zarobiliśmy, już nam się siekiera zwróciła. No zmieść się, halo. Ej, jak to się rotate'owało? Dobra, z shiftem, oj, asydywy, dobra, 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 rotatujemy. O, tak, wejdziesz, wejdziesz, sprzedaj się, o, sprzeda się, dobrze, sprzedało się 53 dolary. Ej, z jednego drzewa dużo się zarabia i to na spokojnie wejdzie, tak jest, ile mamy dolarów? 72. Co bym chciał zrobić w dzisiejszym odcinku? Na pewno sobie ulepszyć siekierę, kupić pierwszą maszynkę do naszego przerabiania drewna i kupić samochód, to Naprawdę nam trochę zajmie. Następna siekiera kosztuje 190, w sumie nie tak dużo, patrząc na to, że mamy 72. Maszynka do drewna kosztuje 130 i działka chyba 100 albo 400. Działkę chyba się kupowało tutaj, nie no na pewno się kupowało tutaj, ale nie pamiętam, ile ona kosztowała, czy 100, czy 400, coś takiego. Zobaczmy, bo na początku, żeby to wszystko kupić, muszę mieć działkę. Stówkę, okej, na spokojnie, mega fajnie, mega przyjemnie, dobra, to stówkę to sobie zetnijmy jeszcze parę drzew. W sumie to ścinać najlepiej te drzewa blisko naszego woodsella, ze względu na to, że po prostu nie będzie trzeba z nimi aż tak mega długo latać. No i pyk, drzewo poszło, runęło i możemy je sobie zanieść, ale ono jest lekkie. Czy wiedzieliście, że ja kiedyś już nagrywałem odcinki z Lumber Tycoona dwójki? Naprawdę, wtedy z moimi znajomymi graliśmy sobie we czwórkę i świetnie się bawiliśmy w tej gierce. Dobra, tam to poleciało, okej, ile będziemy mieli pieniędzy? Już chyba sobie działkę kupimy. To jeszcze szybko i taki rotejcik, okej, wchodź tak, proszę, dobrze, dobrze. Ej, no co jest? No czasami coś się baguje, no ale trudno. O, coś takiego, super, ile mamy? 169 dolarów, a może kupić, ej, lepszą siekierę może kupię. Bo wiecie, na działce teraz i tak nic nie postawię, no trudno, no na razie nic na tej działce nie uda mi się postawić, a mamy 200 dolarów równo. Następne bardzo ważne pytanie, ile kosztuje samochód, bo to też jest 400, a dobra, to kosztowało 400, czyli no dobra, spoko. No i myk, zakup lepszej siekiery, a ile kosztuje ta? O, 90, dobra, to my przeskakujemy od razu o dwie siekiery, następna jest za ile? Za ile jest następna? 550. Nie, to ta za 180 nam na spokojnie wystarczy, ją już będziemy mogli rąbać nawet lepsze drzewa. Dobra, czatujemy stołem 190, płacimy, odpakowujemy od razu, mogliśmy, dobra. Dom zostawmy sobie na pamiątkę, nasza pierwsza siekiera i idziemy ściąć drzewa dalej. No i tato rąbie to drzewo, na kilka hitów ono po prostu spadło, dobra, chodź tym drzewem. Czy jeżeli się dobrze tym pobawimy, to będziemy mogli bez żadnego ścinania to sprzedać? Zastanówmy się, nie. A jednak się udało, dobra, bez żadnego ścinania wepchnęliśmy to na chama, ale się udało, no i luksus. Czy po jednym drzewie będzie nas stać na działkę? Zastanówmy się, dobra, sprzedaj się pięknie, 105 mamy na działkę. Ale wydaje mi się, że możemy sobie jeszcze nazbierać na samochód, dlatego zbieramy 500 dolarów, bo sama działka nam nic nie da, a zmarnujemy trochę czasu. Nowy typ drzewa, zobaczcie, jakie ono jest ogromne, też się będzie długo ścinało, mam nadzieję, że na tym zarobimy też kupę siana. Tylko że tego całego drzewa to już niestety nie przeniosę, no ale kawałki jak najbardziej. Zobaczcie, jak to drzewo wolno idzie, no nie. Dobra, widzowie, był misklik, ja to złą siekierą wyrąbałem i ja cię kręcę, wiecie co, jednak tą pierwszą siekierę to powinniśmy chyba wyrzucić. Chodź tu tym drzewem, nie no, aż tak go chyba nie przeczołgamy, chociaż dało się je czołga. O, shift, oj, super! I dawaj dalej, o, Pudzian, dawaj, siłą ciała, o, dawaj, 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 pu, lecimy. Ej, na razie dobrze idzie, dobrze idzie, dobrze idzie, dawaj, dawaj, Pudzian, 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 Pudzian. No raczej tego bez ścinania tam nie wypchnę, no ale chociaż może nie, tak, o. Jeżeli będę trzymał, o, dawaj w górę, o, super, super. Czemu to nie jedzie? Walka z drzewem, dawaj, oj, nie, nie. Jejku, to drzewo nam może wypaść nawet za tą skałę, a mi się nie będzie chciało go jeszcze raz targa. Oj, super, super. Nie, chodź tu tym drzewem, no proszę, chodź. Jeszcze trochę, no dawaj, no zarycz, no o, super. Ziomuś, dawaj.
Siłacz Mariusz Pudzianowski. Dobra, ścinamy, nie będziemy się tak bawili. Ta siekiera nawet szybko to rąbie. Aj, no tutaj się niestety nie uda tak zrobić. Tutaj jedna gałązka chyba tylko odpadnie, no szkoda. Ale czy takim już sobie będzie... Jejku, to też jest takie ciężkie. No i poszedł pierwszy kawałek drewna, 105 dolarów. Ile za takie? Ojejku, mało. No tylko wiadomo, to drzewo jest oczywiście ogromne, to za niego i tak dostaniemy dużo pieniędzy. No i kolejne kawałki drewna porąbane i lecą sobie one tutaj, proszę bardzo, cyk, pyk, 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 pyk i kolejny i 200 dolarów prawie na naszym koncie i jeszcze tyle drzewa. Oj, to jest dobre cięcie, to jest dobre cięcie, ja je już widzę. No i poszło, rozwaliło się na masę dużych kawałków, które już powinienem sobie wszystkie powrzucać na spokojnie, dlatego co, lecimy z pierwszym, on mi da za stówkę, nie? To jest naprawdę duży kawałek, oj, nie dał mi stówki. Ale scam. Tak, tutaj proszę bardzo, operujemy drewnem, wkładamy, ono już powinno przejść, no nie, tak, ona się już oj, pięknie, cudownie. Tutaj jakiś mały ziutek, to go też sprzedajemy. Tego kalafiora też powinniśmy wrzucić, tak, proszę, rozwal się, dobra, rozwalił się, super, ile pieniędzy. Po tym drzewie będzie też już stać na działkę i samochód? Nie, jeszcze nie, nie będziemy mieli 500. No ale 460 dolarów jest jeszcze tylko 40. Ale to drzewo teraz szybko spada, dobra, pyk, druga siekiera z OP, lecimy sobie z tym drzewem na haba, chcemy wbić oczywiście 500 dolarów. Ojejku, jak drzewo z Harry'ego Pottera, nigdy tego nie umiałem rotatować niestety. Ja zawsze byłem tym leniem i tego nie rotatowałem, teraz się chociaż tego nauczę. Wjedzie to drzewo czy nie? Dawaj, wjeżdżaj. Ono się gdzieś klinuje tutaj, no wjedź tam. Nie chce mi się go ciąć, ale dobra. Oj, źle, źle się chyba utnie, źle, to będzie chyba złe cięcie. Oj, dobra, jest dobre jednak, super. No i pyk, 545 dolarów zebrane, super, dlatego teraz lecimy sobie po działkę i od razu kupujemy samochód. A potem może się zajmiemy tymi drzewami wiśni, nie wiem, zobaczymy. Tak jest, jasne, chcemy kupić działkę, teraz to się musimy zastanowić, w jakim miejscu. Oczywiście potem przy każdym slocie będziemy mogli sobie oczywiście to zmieniać, tylko teraz zastanówmy się, tu chyba nie chcę. Wydaje mi się, że tu jest dobry spocik, dlatego tutaj sobie kupujemy, proszę bardzo, a tą tabliczkę też możemy sprzedać. Ale wiecie co, ja ją sobie zostawię na pamiątkę, dobra? Ja ją sobie też postaram się zachować na pamiątkę, ponieważ to nie jest duże, a w późniejszym etapie rozgrywki tam te 200 dolarów, no to mi je mega nie urządzi. No jest nasza bandit fura, superancko, jest, dobrze, dobrze. Samochód jest naprawdę ogromnym ułatwieniem tutaj, tak, chcemy to kupić. Od razu otwieramy ten samochód i będziemy go mogli z daleka postawić na naszej działce. Dobra, tak, możemy tak postawić. I czarny samochód, taka ciekawostka, widzowie, da się zrespić różowy samochód i różowy samochód jest bardzo pożądanym rzeczą. Ej, tutaj no to trochę krzywo nam to wyszło, ale jeżeli mogliśmy tak nadużywać naszej działki, to w sumie czemu by nie, zobaczcie na to drzewo wiśni. Jakie ono jest piękne, ścinamy. Rąbiemy, rąbiemy i jest i ono, yo! Teraz jakoś się na samochód trzeba zapakować, bo chyba nie uda... Nie, zobaczcie, to jest tak ciężkie. Chociaż może rotatem by się udało je tam doprowadzić, ale mamy samochód, to już się pobawmy tym samochodem. Oj, piękne cięcie się szykuje, tak jest, takie cięcia to ja lubię, tak, dawaj, dawaj, oj, super. Dociążamy samochód, proszę bardzo, na przyczepkę, tak jest. Czy to damy radę wrzucić na samochód? Chyba damy, nie? Przejedziemy tym? Nie, nie uda się. Ale jeżeli bym to zapakował Nie, no musi się udać, widzowie, jestem profesjonalistą w tej grze. No i co? Co się miało nie udać? Co się miało nie udać, widzowie? No proszę was, coś się miało nie udać. Jak ja zawodowy kierowca normalnie, no i pięknie. Ile się dostawało? Jejku, nie wiem, ile się dostaje za drzewo wiśni. Sprzedajemy ile za taki kawałeczek? Czy do stówy nam wejdzie, czy nie? Oj, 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 oj. To zdecydowanie trzeba będzie przerabiać w maszynkach. Chyba nas stać na pierwszą maszynkę do drewna, dlatego dobra, sprawdźmy też, ile kosztuje pierwsza i druga, bo druga będzie już dużo lepsza od pierwszej, bo ta pierwsza to jest taki syf. 1600? O, oj, oj, o, oj, nie, nie, nie. Nie, to my to za 130, to my to za 130 bierzemy. Sorry, sorry, oczywiście tutaj Tomasie za to, że ci trochę porozrzucaliśmy to, proszę bardzo. Otwieramy od razu naszego boksika i od razu go wstawiamy. O, tam, tam. Dobrze, dawaj, dawaj, o, dobra. Tylko że niestety z tą maszyną jest ten problem, że niestety ma ona bardzo mały otwór. Na początku to ją sobie przestawmy, bo bardzo dużo osób zapomina o tym, żeby ją sobie przestawić, tak żeby były te bloczki jak największe po prostu. Cyk, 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 cyk. Jakie ona ma maksymalne wartości, bo każda maszyna ma inne, dlatego klikamy. O, jeden, serio? No dobra. Jesteśmy pod naszą maszyną, no i lecimy sobie dalej. To trzeba teraz będzie porąbać, dlatego tutaj sobie rąbiemy. O, ja już widzę to piękne cięcie, jakie ono jest aksamitne i wspaniałe. Oj tak. Dobra, pytanie, czy nam takie drewienko tutaj wejdzie, czy nie? No właśnie, to jest problem tej maszyny. No wejdź tam, proszę, ja ciebie. Ziomuś, dawaj, nie. Trzeba będzie kupić też jedną rolkę na pewno. Nie, to tutaj się nie zmieści, no nie wejdzie. Chociaż? Wejdź, dawaj. Nie no, oj, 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 weszło, super. Ale blok jaki on jest cudowny. No i lecimy dalej z tymi też nie, trzeba kupić tą jedną rolkę. Teraz to będzie nasza następna inwestycja, kupienie tej jednej rolki, ponieważ dzięki temu albo nawet dwóch, bo będzie po prostu łatwiej. No to ja tą operację powtórzę i słyszymy się, jak będę miał już to wszystko gotowe. Całe drewno aktualnie przerobione, zobaczcie, że nie ma nawet tamtego drzewa. Lecę po samochód, no i to sprzedajemy. Ale w sumie to mi się podoba taki czarny kolor tej fury, super ona wygląda. Dobra, zobaczymy, ile tych klocków, mam nadzieję, że na dwa razy to my się zabierzemy. Jestem też ciekawy, ile z takiego jednego drzewa uda mi się zarobić pieniędzy, bo to też jest mega ważne. Bo jeżeli zarobię z tego za 200 dolarów, no to trochę lipa, no ale jeżeli więcej, to byłoby super. No nie, no więcej mi nie wejdzie i tak pewnie to pogubię, ale jedź. Ej, nie, dobra, dobra, tylko jednego bloczka zgubiłem. Ej, dobra, spoko, jeden bloczek tylko? Jak tylko jednego bloczka zgubiłem, to jest to naprawdę super. Teraz tutaj podjedźmy sobie może tyłem. W tych większych samochodach, bo tutaj wam dam taki spoiler, są też większe samochody w tej grze, a raczej jeden większy samochód albo dwa, zależy jak ktoś patrzy, to są tutaj takie otwierane klapy i po prostu z otwieranych klap też można sobie wyrzucać. Ale dobra, zobaczymy, ile pieniędzy uda mi się z takiego zarobić. Mieliśmy 13 dolarów. Ile z jednego drzewa w wiśni, to też jeszcze nie całego zarobimy, ale zobaczcie, że już jest ponad 300 dolarów, 400. Opłaca się mega przerabiać to drzewo, widzicie to?
1000 pieniędzy już mamy, 1000 hajsiku ponad. A przypominam, że to nie było całe drzewo, bo jeszcze tam zostało, a po drugie sprzedawaliśmy jeszcze, żeby to kupić. Super inwestycja. Z tego, co zaobserwowałem, jest to najlepsze drzewo. Oczywiście patrzyłem na YouTubie za unita i jakie się najbardziej opłaca i to jest właśnie najlepsze drzewo na tym świecie, razem chyba z tymi ogromnymi. Jeszcze czekajcie chwilę. Nie no, oczywiście nie licząc tamtych brzuzek oraz tamtych wulkanicznych, to drzewa wieści są tutaj najbardziej opłacalnym drewnem, dlatego na nich będziemy sobie farmili. I myk, ile zarobione będzie? 1700 czy nie? Nie ma 1700, okej, spoko. Ajajaj, to drzewo jest takie malutkie, nie? Tam to było ogromne, to jest takie, żebym je w ręku przeniósł. Dobra, czekajcie, miałem kupić rolkę, to jeszcze szybko jadę na rolkę i wam pokażę, jak działa rolka przy okazji. Rolka to jest coś takiego, proszę bardzo, ile ona kosztuje? 80, dobra, 80 dolarów jestem w stanie poświęcić na tę inwestycję, no cóż, trudno. Yes, I want to buy it, dobra, proszę bardzo. Ile kosztuje ta następna maszynka? Bo to mnie też mega ciekawi. Następna maszynka 1000... 4 dolary mi zabrakło. No dobra, widzowie, to jednak sobie zetniemy to drzewo i kupimy sobie następną przerabiarkę, bo to nam mega, ale to mega odda, zaufajcie. I pyk, wrzucamy, wszystko się pięknie sprzedaje, picobello, mamy 1600 dolarów, możemy sobie kupić, proszę bardzo, yeah, dobra. No i z tym również możemy sobie pojechać, ze względu na to, że nie chcę tego tak mocno stawiać, bo tej działki jednak nie mamy tak mega dużej, a w ogóle tamtą maszynkę to ja będę musiał sprzedać. Ej, ale w sumie nie pamiętam, czy ją się dało tylko usuwać, czy ją można też było sprzedawać. Wydaje mi się, że tylko usuwać w sumie. Mógłbym lecieć na dwie, ale wydaje mi się, że w takim etapie rozgrywki jest to totalnie nieopłacalne. Kiedyś leciałem na mega dużo czek, proszę bardzo, destroy. Trudno się mówi, ale zakładamy sobie od razu tą i tą sobie załóżmy tutaj, o. I jeszcze do tego od razu zakładamy rolkę, proszę bardzo, co nam daje lepsza maszyna? Przede wszystkim będziemy mieli większy otwór. Tutaj, jak widzicie, jest to dużo większy otwór, a z rolką, którą właśnie założyłem, po prostu łatwiej to będzie wszystko wpadało. Idzie, oj, nie, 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 nie. Ej, widzicie, to jest to, o czym mówiłem. Najpierw ustawiamy maszynę na maksymalną, tak żeby po prostu jak największe te bloczki. O, zobaczcie, jakie ona ma już ustawienia. No i to już będą mega duże bloczki, dzięki czemu oczywiście nie będą one tyle miejsca zajmowały i zobaczcie, że pień tego drzewa wszedł bez problemu. Teraz to można grać. Następnym naszym zakupem wydaje mi się, że będzie ta siekiera najlepsza. Ona tutaj chyba 2000 kosztowała, więc tutaj też jakieś 10 minut ją sobie nafarmimy. No i zobaczcie, jakie to są bloczki, nie? Wiecie, że przegrałem tą grę naprawdę mega dużo czasu i nie wiedziałem, że można przytrzymać, jeżeli chodzi o ścinanie siekierą, to jest naprawdę szalone. Bo ja cały czas, wiecie, tak klikałem, klikałem, klikałem w tą myszkę, to wcale tak nie trzeba, szkoda myszki. I kogo my to mamy? Oj, duże w miarę drzewo wiśni, yeah, ale będzie zarobek, tylko że mi do rzeki nie wpadła. Rzeka, jakbyście pytali, jest śmiertelna. Mega dużym ułatwieniem jest to, że mogę sobie jechać z tym drzewem. Wiadomo, że czasami się dopuści, ale i tak, że mogę tyle przejechać. O, szybko jadę, drzewo za wolno leci. Dobra, muszę co jakiś czas sobie robić takie pauzy. No i teraz to jedzie, zobaczcie, jak jadę z pauzami, to na spokojnie, nie no, taki luksus.
No i siedzi, no i pięknie, witamy pana drzewo. Dobra, jeszcze sobie możemy je trochę przybliżyć. O, tu, super. Mam nadzieję, że na nagraniu coś widzicie, ze względu na to, że jest teraz mega ciemnica. Jest tutaj oczywiście dzień i noc, mega realistyczna gierka. Nie gadaj, że się to nie zmieści. Obróć mi to. Oj tak, obróć mi to. Ej, nie wejdzie. Nie, no wejdź, ziomuś, no. No proszę. Wierzę w ciebie, że się tam zmieścisz. Naprawdę w ciebie Dobra, tą stroną się nie zmieścisz, a drugą? Dawaj drugą, mordeczko, proszę, Nie, nie wejdzie. No to żeby nie marnować drewna, tniemy to na pół. No i ta połówka teraz już raczej powinna... Jejku, daj mi to obróć. Dobra, tak już powinna wejść, to szanujmy się, super. I tą jeszcze na pół. W sumie to jestem ciekawy, czy ta kubka, która jest za mną, ponieważ jak widzicie, drzewo mi się tutaj skończyło, czy ona jest warta dwa kafle? Sprawdźmy to. Oczywiście na samochodzie tego nie układamy, tylko po prostu wrzucamy, żeby się jak najwięcej zmieściło. Wiem, że mógłbym to oczywiście więcej tej przestrzeni sobie tutaj chować, no ale no nie, no widzowie, no nie. Komu by się chciało to układać, to lepiej sobie pojechać tak, oczywiście, no zobaczcie, nie, no luksus jest, wszystko się trzyma, pięknie jest. Tak trzeba żyć, nie, no nie spadaj, dobra, na pasażerkę sobie wrzucimy też, proszę bardzo, nie pamiętam, czy się z tym dało jeździć, na pewno jak kiedyś ktoś ci wrzucił drewno do samochodu, to się nie dało jechać. No i dobra, jedziemy, oj, dobra, jedno, oj, wypadło dużo, no nic, trudno. Kiedyś się to tam pozbiera, nie ma najmniejszego problemu, jedziemy tyłem, tak jest i podjeżdżamy. Dobra, tutaj jeden wypadł, ale jak tutaj coś wypadło, to już pół biedy. Najważniejsze pytanie, ile siana zarobimy w prawym górnym rogu? Macie oczywiście mój licznik, dobra, wrzucamy, oj, nie, nie po środku. No i pieniądze, ej, 1000 takiej wywrotki będzie, ale to nawet to była większa połowa, nie, no to była większość mojego drewna. No ale w sumie 1300 dolarów zarobiłem z tego, ej, ale nie, 2000 się chyba nie uda. Nie, raczej się nie, aj, szkoda. Ale tutaj już się szykujemy, ponieważ tutaj rośnie nowe drzewo wiśni, jak widzicie, mega blisko nas, więc jeżeli nam zabraknie, to sobie rozwalimy jeszcze je, ale niech najpierw urośnie, bo chcę więcej drzewa. No i chwila prawdy, uda się czy się nie uda? Uda się czy się nie uda? Według mnie się niestety nie uda, ale jestem pesymistą, może akurat wejdzie. Ej, to się może, ej, to się może udać, to się może udać, dawaj, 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 więcej tych pieniędzy, dawaj, będzie dwa kafle czy nie? No proszę, jest 2000, dobra, pytanie, czy ta siekiera kosztuje 2000 czy więcej? Bo jak ja w to grałem 4 lata temu, to ja mogę nie pamiętać tych cen, to będzie ta siekiera tutaj, która leży, bo ta kosztuje 550, tak? Dobrze pamiętam? 550, a ta kosztuje 2000, serio? 2048 dolarów mi brakuje? Ach, jejku, ej, to jest szczerze, to jest mega pech. Bo nie wiem, jak to inaczej mogę nazwać, jak nie mega pechem. Drugi raz z rzędu brakuje mi takiej małej ilości dolarów, no. Ale już jedziemy z tym drzewem, ono pewnie będzie warte 8 dolarów. Paradoksalnie jest to bardzo dużo warte drzewo, jak na to, że to jest takie startowe, początkowe. No i nawet mi się nie chce go ciąć, dobra, super. No i luksus, 2065 dolarów, idealnie mamy na siekierę, zostaje nam 25, kolejny bardzo dobry zakup. Na co będziemy dalej zbierać? Chyba na to. W sensie na to, A nie, 22,5 tysiąca to nie, to chyba 11 kosztuje, tak? 11 tysięcy, to będzie nasz następny zakup. W ogóle ta maszynka, ta oto tutaj piła jest według mnie tak zbędna, tak nieużyteczna, jej nigdy nie potrafiłem używać. Jeżeli się znacie bardziej ode mnie na Lumber Tycoonie, to możecie mi napisać, czy ona jest fajna, czy nie. No bo wiadomo, ona tam sobie cięła, jak ją się podłączy, ale no słaba według mnie była. Ale pięknie, to jest cudowne drzewo wiśni, które muszę ściąć jeszcze w tym odcinku. I przy okazji test najlepszej siekiery z pierwszego świata to w ogóle tnie? Ona nie, ej, no nie, no zobaczcie, jak ona leci, nie no, ona piękna jest ta siekiera. Ale to drzewo jest ciężkie, jejku, ja go nie mogę w ogóle popchnąć, ale widzicie, ile ono ma gałęzi? Może takie po prostu popchnę. Dobra, jedziemy, jedziemy, no i luksus, no i to jest driver, to jest driver. On wszędzie pojedzie i wszystkim, tak? I zobaczcie tą siekierę, pu, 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 ale ona bije, jejku, dwa kafle, dobra inwestycja. No i mam do was kolejne pytanie, mianowicie, czy chcecie, żebym grał w tą serię poza odcinkami? W sensie, nie wiem, nafarmił sobie troszeczkę pieniędzy, żeby na następny odcinek nie musieć tego robić, to napiszcie w komentarzu. Jeżeli ktoś w ogóle obejrzał odcinek do tego momentu, bo wątpię akurat. No ale jeżeli ty jesteś tym wyjątkowym widzem, to naprawdę zostaw ten komentarz, bo mi to mega pomoże. Maszyna mi się chyba zbagowała, no halo. A bo tutaj się chyba przyblokowało, tak? Nie chcę to dalej przejść. Ej, dawaj, no idź tym, idź. No idź tym drzewem, dobra, przeszło. Coś mi się tu zbagowało. Dobra, to możemy to uciąć? Okej, super. Ponieważ wiem, że do następnego odcinka będzie mi potrzebne minimum te 11 tysięcy, więc wydaje mi się, że powinienem farmić poza odcinkiem, ale zobaczymy w sumie, ile z tego wyjdzie, bo z tego mi się wydaje, że to będzie więcej niż 2000, bo wydaje mi się, że to będzie więcej drewna z tego jednego drzewa niż z tamtych dwóch. Bo mam już taki pomysł, ale ten otwór mi niestety nie wystarczy. Ten otwór będzie za mały, z samochodu nie będę musiał zmieniać paradoksalnie, tylko najpierw sobie wolę kupić tamtą maszynę, ponieważ jest na tej mapie jedno takie drzewo mega drogie, tylko że ono jest mega grube, no i niestety nie wejdzie mi do tej maszyny. Tylko te najmniejsze gałązki, a nie chcę go aż tak dużo tracić, dlatego no co, no nie, no widzowie, trzeba będzie nafarmić na lepszą maszynę. No i szybki spoiler, przydałby mi się Fire Axe, ale Fire Axe'a już nie ma w grze i trzeba go kupować tylko i wyłącznie od graczy, więc może będę szukał graczy, którzy mi sprzedają za pieniądze w gierce te siekiery, ponieważ one są za grosze. Niestety tą grę zepsuło kopiowanie itemów, jak w sumie w większości gier, gdzie się dało kupować itemy, po prostu to zepsuło, ale nadal się tutaj bawi mega dużo osób, architektują, budują, ponieważ tutaj też również da się budować, są od tego plany, kiedyś pewnie też zbudujemy bazę, jeżeli wam się ta seria spodoba. Wszystko przerobione, to teraz zabieramy się za sprzedaż. No i jedziemy z pierwszą partią, jejku, nie chce mi samochód ruszyć, dobra, to wyskakujemy, wskakujemy, to czasami pomagało, czy w tym przypadku oj, pomogło. I zaczynamy sprzedawać nasze drewno. Jejku, ale te pieniądze będą leciały dobrze, 262 dolary, niech to leci dalej, niech to leci, 460, dawaj więcej, więcej, 650. No z tej partii to tysiak to jest takie minimum, które chcę uzyskać. No tysiak nie, no będzie ponad 1200 może? Ile będzie, ile będzie, ile będzie, ile będzie? 1124, 1205, ale trafiłem. Cel to 2000, ale wątpię, że się uda, tylko no dobra, no nie będę w sobie zapeszał, sprzedajemy, tak jest. Ej, może się w sobie uda, no nie wiem, zobaczymy, nie wiem ile To jest unitów tak naprawdę, więc dobra, lecimy 1500, ej, dużo jest leci tych pieniędzy, dwa kafle się może udać. Czyli jedno to drzewo nam zastąpiło dwa tamte drzewa, więc duże drzewa, jak widzicie, się naprawdę mega opłaca sprzedawać. A to było aż takie małe, że aż się zbagowało, no ale dobra, wrzucamy, będzie 2000 czy nie? Będzie czy nie będzie? Będzie, nie będzie, 1946, ale to i tak jest dobry wynik. Na dziś to tyle, dzięki, trzymajcie się, zostawcie łapkę w górę, siemano, yo!